Każdy z nas, gdy się rodzi, rodziny nie wybiera. Nie wiem, ile dałby ten, co to może zmieniać. Mi jest dobrze tam, gdzie jestem i niczego nie zmieni nigdy, bo dzięki ojcu i matce wiem, co to dobro, a zło, wiesz. Nie zawsze było normalnie, ale mam własny kąt rodziców, na których mogę liczyć. Mimo wszystko, ziom, doceń to. Oni zrobią dla ciebie wszystko, bo jesteś ich child born. Pamiętaj to. Kocham swoich rodziców ponad życie i nie zmieniłbym ich nigdy, bo są wszystkim, co mam, więc naprawdę doceń to, że ich w ogóle masz, bo co drugi dzieciak o tym marzy, wiesz, brat? Kocham swoich rodziców ponad życie i nie zmieniłbym ich nigdy, bo są wszystkim, co mam, więc naprawdę doceń to, że ich w ogóle masz, bo co drugi dzieciak o tym marzy, wiesz, brat? Każdy rodzic marzy o tym, by jego dziecko było zdrowe i nie odpocznie, nie spocznie, póki nie będzie już wszystko dobrze. Moi rodzice dostali porządnego kopa, gdy pamiętam, jak lekarz powiedział, on nie będzie słyszał na to ucho. Ja doceniam ich za siłę i wytrwałość, a ty, ziom, może w końcu byś powiedział coś miłego, bo oni zasługują na to mimo wszystko, bo jesteś ich child born, pamiętaj to. Kocham swoich rodziców ponad życie i nie zmieniłbym ich nigdy, bo są wszystkim, co mam, więc naprawdę doceń to, że ich w ogóle masz, bo co drugi dzieciak o tym marzy, wiesz, brat? Widziałem na ziemi nieraz, jak dzieci jadą po rodzicach. Co się dzieje w tych waszych chorych?
Przekleństwo było.
Dbają o ciebie, dobrze masz, więc doceń to, nim stracisz to. Matka ojca od szmat wyzywać to najgorsze zło, zrozum to!
Teraz będą jechać. Przepuszczą kolesia.
Postanowiłem jeszcze, że na spontana nawinę drugi numer, od którego się wszystko zaczęło. Jest to kawałek Miłosza, Nie mamy skrzydeł. Wykonałem cover gdzieś 2 lata temu i od tego się wszystko zaczęło. Dawaj, beat.
Powykręcamy. Ledwo podnoszę głowę, ledwo otwieram oczy, więcej chyba nie mogę, choćbym obiecał coś tobie i sobie. I tak przy pierwszej lepszej okazji znowu to zrobię. Świat dziś pode mną powoli traci barwy, krzyczy, że czuję, że żyję mimo że nie jestem martwy, słychać śpiew. A w te salwy granica to cienka linia, kolejna z papilarnych, wywalmy to wszystko, wypijmy resztę i tak to miejsce nie da nam szans na więcej. Podaj mi rękę, a wskażę ci drogę przez okna, nie bój się, spotkam się z Bogiem. Ogień spod powiek przybywa do ciała i dalej, tym coraz cichszy jest hałas, nie ma tu racji dla nas, sensu w planach. Tam będzie lepiej, tutaj ktoś nas okłamał. Nie mamy skrzydeł, by latać, a mimo tego to nasz cel, nie chcemy wracać. Tyle nie wartych tego miejsc, że od świata, życie że jest, życie ma inną treść, łatwiej o sens i sedno. Nie mamy skrzydeł, by latać, a mimo tego to nasz cel, nie chcemy wracać. Tyle nie wartych tego miejsc, że od świata, życie że jest, życie ma inną treść, łatwiej o sens i sedno. Choć wypijemy za Bertę, wypijmy za perwers, za prawdziwych przyjaciół i za dziewczyny, które są nam wierne i bo sami jesteśmy wierni i za to, że jesteśmy tego tak ślepo pewni. Jedni są twarde jak skała, drugiego pole, za całą resztę czekałem dwa strzała. Za każdy raz, gdy jako ziom dałeś ciała, potem ja i będziemy tak pili do rana. Po jednym za każde kłamstwa, małe i wielkie i znów już tak to lepiej, bo następną butelkę będę chlać. I nie to jest mi niepotrzebne, skończę sam, będzie pięknie, nie jednak się pęknie. Spodnie półwagi wyrtasy własnych klasyków po cichu spróbuje zabić nas. Czasem pokazał nam drogę, przez okna, ku nie bój się, spotkam się z Bogiem. Nie mamy skrzydeł, by latać, a mimo tego to nasz cel, nie chcemy wracać. Tyle nie wartych tego miejsc, że od świata, życie że jest, życie ma inną treść, łatwiej o sens i sedno. Nie mamy skrzydeł, by latać, a mimo tego to nasz cel, nie chcemy wracać. Tyle nie wartych tego miejsc, że od świata, życie że jest, życie ma inną treść, łatwiej o sens i sedno.
Dziękuję za uwagę.